Tym razem czarna perełka. Nowe opony ma, zimówki. Cztery szyby w prądzie. Składane lusterka. Automatycznie można przy zamykaniu drzwi ustawić sobie. Tutaj ma wyłączony tryb Eco, E S P, regulowane reflektory. Też posiada tempomat, ogranicznik, automatyczne światła, wielofunkcyjną kierownicę, mechaniczny i ręczny, sześciobiegową skrzynię biegów. Na ekranie tu dużo mamy funkcji, dwustrefowa klima, jest inicjalizacja niedopompowanych opon, spalenia siedem przecinek sześć, no to po mieście. Jeszcze nawet paliwo, wspomaganie parkowania, czujniki z tyłu, z przodu. Tu mamy też jukeboxa, czyli jako zamiast płyt. Bluetooth, A U X, iPod, U S B. Mapa Polski jest aktywna. W ustawieniach dużo mamy, nawet dźwięk kierunkowskazów możemy ustawić. Jest nawet przeglądarka internetowa, czyli pobiera dane z telefonu. Bluetooth, wiadomo, tutaj takie mamy lusterka, to bardziej dla kobiet. Takie funkcje. Tak, trochę pada, ale dobra, nagrywam już. Tak. Na takich felgach ciekawych. Jest czarny, czarny. Jest cały w oryginale. No i najważniejsze, silnik jeden dwa. Działa perfekt. Zamontowany jeszcze system antykuna. Dodatkowo ktoś sobie w Belgii to zamontował. Przebieg jest sto dwadzieścia siedem tysięcy, oryginalny oczywiście potwierdzony. Monochromne lusterko. Tu mamy ledy dla jazdy dziennej. Długie, krótkie, zwykłe halogeny. Jest czarny i czarniutki. Nie jest porysowany ani nic. Jest cały w oryginale. Z tyłu też mamy full L E D. Opony nowe, nowe, kupione dopiero. Felgi też ciekawe takie. Zapraszam. Cena jest trzydzieści tysięcy złotych.